Cześć! Zapraszamy Was na opowieść jogową Spotkanie z piratami z książki wydawnictwa CoJaNaTo Joga dla dzieci i ich dorosłych. Ale zanim wyruszymy w podróż, musimy się rozgrzać. Zapraszamy. Wstańcie. W pozycji góry. Wdech, ręce bokiem w górę. Wydech, wracamy w dół. Poddychajcie tak kilka razy. Zatrzymajcie się i powoli rolujemy się w dół. Zaczynając od głowy, powoli schodzimy w dół do stóp i wracamy powoli w górę. Tym razem głowa wraca ostatnia. I jeszcze dół, głowa, głowa pierwsza, w górę głowa ostatnia. I jeszcze raz rolujemy się w dół i wracamy w górę. Zróbcie wdech. Z wydechem idziemy w dół i przechodzimy rączkami w przód do pozycji deski. Ciało proste, wyprostowane jak deska. Trzymamy. Rozluźniamy. I deska. Opieramy się na stopach, na dłoniach. Rozluźniamy. I góra jeszcze raz. Rozluźniamy. Kto ma siłę, robi jeszcze raz ostatni. Rozluźniamy, przechodzimy dłońmi z powrotem do stóp i rolujemy się w górę. Zróbcie w górze wdech i z wydechem rolujemy się z powrotem w dół, przechodzimy rękami do przodu, uginamy kolana, siadamy na piętach, pozycja dziecka. Z pozycji dziecka przechodzimy do pozycji foki. Przenosimy ciężar ciała w przód, opieramy się na kolanach, na dłoniach, głowa i stopy się przybliżają. Rozluźniamy dziecko i foka. Przyciągamy stopy do głowy. Dziecko i jeszcze raz foka.
Rozluźniamy, wracamy dłońmi i wracamy powoli w górę. Zróbcie wdech. Z wydechem rolujemy się w dół. Przechodzimy rękami w przód do pozycji delfina. Opieramy przedramiona, opieramy palce stóp, unosimy w górę biodra, prostujemy kolana. Delfin. Rozluźniamy. Delfin. Rozluźniamy. I w górę. Rozluźniamy. I ostatni delfin, kto ma siłę, robi. Rozluźniamy, wracamy do stóp i wracamy w górę. W górze wdech, z wydechem rolujemy się w dół. Tym razem uginamy kolana, siadamy, przechodzimy do pozycji łodzi. Robimy łódkę. Sprawdźcie, czy macie za sobą dużo miejsca. Kładziemy się, rozluźniamy. Łódka. Rozluźniamy. Łódka. Idziemy w górę, trzymamy. Rozluźniamy. I jeszcze raz, ostatni raz robimy łódkę, trzymamy. Rozluźniamy i powoli wracamy. Wracamy w górę. W górze wdech i z wydechem w dół. Rolujemy się w dół, kucamy i przechodzimy do leżenia, do pozycji mostu. Unosimy biodra w górę, opieramy się na stopach, na barkach. Trzymamy.
Rozluźniamy. I w górę napinamy mocno pośladki. Rozluźniamy. I w górę most. Rozluźniamy. Ostatni raz w górę napinamy. Trzymamy w górze most. Rozluźniamy i powoli wracamy. Siadamy, kucamy i rolujemy się w górę. Jesteśmy już rozgrzani. Możemy wyruszyć w naszą podróż. Opowiem Wam historię, a Wy, słysząc którąś z asan, wykonajcie ją. Dawno, dawno temu przeżyłam niesamowitą przygodę. Pewnego dnia postanowiłam zwiedzić świątynię w dalekiej Japonii. Kupiłam więc bilet i weszłam na pokład wielkiej łodzi. Zróbcie pozycję łódki. Płynęliśmy przez kilka dni, aż nagle rozpoczął się sztorm. Łódź kołysała się i chwiała. Ale szczęśliwie wszyscy wyszli z tego cało. Promienie słońca zaczęły przebijać się przez chmury i wyglądało na to, że wszystko jest już dobrze. Zauważyliśmy nawet stado delfinów. Jednak kiedy tylko zaczęliśmy się cieszyć, na naszą łódź wtargnęli piraci. Powiedzieli nam, że będziemy musieli przejść po desce. Niektórzy z pasażerów nie potrafili pływać, ale udało nam się dopłynąć do mostu. Części z nas udało się na niego wspiąć. Zauważyłam kilka fok wygrzewających się na słońcu. Wygrzewały się na skałach przy moście. Opowiedziałam im, co się stało, a one ruszyły do akcji.
Powiedziały pasażerom, by wspięli się im na plecy, to popłyną razem z powrotem na łódź. Kiedy tam dotarliśmy, piraci mieli ogromną imprezę. Używali nawet deski do skakania do wody. Foki wskoczyły na pokład i zaszczekały tak strasznie, że piraci się przestraszyli. Zeskoczyli z łodzi do wody i popłynęli do swojego własnego statku. Wszyscy zjedliśmy pyszną kolację i długo świętowaliśmy. Kiedy wpłynęliśmy do portu Nagoya w Japonii, przytuliliśmy foki i podziękowaliśmy im raz jeszcze, a one zeskoczyły z łodzi i odpłynęły. Widzieliśmy, jak na głębokim morzu dołączają do delfinów. Później, kiedy już leżeliśmy w wygodnych łóżkach, mogliśmy zamknąć oczy, odetchnąć głęboko i zaczerpnąć odpoczynku. Rozluźnijcie całe ciało, zamknijcie oczy. Pozwólcie ciału opaść na matę. Nie myślcie o niczym. Oddychajcie. Powoli poruszajcie stopami, dłońmi. Obróćcie się na bok i powoli usiądźcie. Dziękujemy Wam bardzo i do zobaczenia.